Siema ludzie, z tej strony Dakser YouTube, a właśnie mam taki wielki problem, bo tu udałem się do Netheru, mam chociaż mieczyk, kilof, sikierę i łuki, strzały sobie zdobyłem na świecie, ale utknąłem w Netherze i on, gast, mnie rozwalił. No i nie wiem, jak wrócić do domu, nie mam obsydianu. Po prostu mam problem. Może mi się uda przeżyć w Netherze. Dobrze, ale subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Um, subskrypcja. Nawet szybko, nawet coś z tymi subskrypcjami, dość szybko. Dobra, nie atakujemy ciebie. Yy, tam jest, tam jest gdzieś portal. Czekajcie, bo... O nie, jest jeden z ten. O nie! O nie, o nie! Jeden mnie celuje, nie, jeden mnie celuje. Muszę szybko uciekać, muszę szybko uciekać. Dobra. Tam jest jeden. Tam mam zniszczony portal. Chyba możecie tam zobaczyć. Tam nie podchodzę, bo tam jest y, ten, ten łucznik. Ten piglin łucznik. Mam nadzieję, że on tu nie podejdzie. Kurde, ja tylko jak ja mam przeżyć, e, przeżyć w Netherze? Przecież ja e, nie mam jedzenia nawet. Zapomniałem sobie jedzenia. To po prostu gorzej. Ale dobrze, że mamy jeszcze zbrojkę. O, wykopmy złoto, może. Kopmy tą resztkę złota. O, mam dziesięć. Nie wiem. Dobra, musimy iść. Może znajdziemy jakiś portal i go włączymy. O, o nie. O nie, o nie, nie, nie. Tu będą dużo tych magmy. Tam jest lawa. Więc tam ani rusz. O, widzicie? No chyba, że tam mi się uda doskoczyć, to wtedy musi mi się udać, a jak nie, to nie przeżyję w Netherze. Więc czekaj, tu postawimy tu. Trzy, dwa, jeden. O, udało się, udało się. No dobra. O, prawie bym wpadł. No, idziemy, się rozglądamy, czy nie ma tu żadnych mm, tych. O nie, tam jest jeden. Ale raczej powinienem się dostać. Jejku, jak... Gdzie? O nie, tam jest jeden, tam jest jeden. Muszę z nim walczyć. O nie, mały, mały są jeszcze gorsze. Bo ich jest dużo. No, co je? Mały, mały, ma, mała magma. Tak.
Dobra, musimy uważać. Nie ma tu nic. Nie ma, nie ma. I łóżka nawet pewno tu nie będę mógł postawić. Ojejku, ojejku, i co ja robię, co ja robię? Będę musiał tak przejść. Nie ma nic, żeby mogło mnie zaskoczyć, nie. Nie ma więcej. Ała, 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 ała. Jak boli, jak boli. O nie, mała magma. O nie, tam jest jedna magma. Dobra, uciekajmy, uciekajmy. Nie, tu kolejna mała magma. Dobra, tu nie ma. Czekaj, kop, wykopmy sobie. Wykopmy. Ej. Gdzie ja to mam? A, tu mam. Połóżmy tu. Chcę tutaj skoczyć. O. A to jest źródełko lawy, nie chcę wpaść, bo wtedy zginę. Nie, nie ma. Dobra. Nie, tam jest mała magma. Ale raczej... Ile tych magm jest, ojejku. Dobra, idziemy dalej, nie będziemy tchórzyć. Forteca! Forteca! Jej! Będę miał pałki z Blaze'u, ale nie wiem, czy to będzie bardzo bezpieczne. Tam są też mro... O nie, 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 nie! Co jest, co jest? Jak mnie przestraszył! O nie, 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 nie! Sikierką, sikierką! Oła! Oła, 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 oła! Uciekajmy, uciekajmy! Gdzie się po... Wow! Wow, wow, wow. Nie, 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 nie! O nie, gaz, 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 nie, nie! No serio! Nie, gdzie, gdzie? Ała, ała! Jak boli, jak boli, jak boli, jak diabli. Schowajmy się gdzieś. O nie, tam jest jeden. O nie, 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 co ja zaraz pocznę, zaraz, zaraz pocznę. Co jest, co, co znowu, co znowu może być przyjść tak, o nie, o nie, o nie. Musimy go strzelić, zestrzelić. Kurde. O nie, o nie, nie, nie. Jak go można zestrzelić? Musi być dobry, dobry powód, dobry moment. Jak go zauważymy, wtedy go zestrzelimy.
O, o. Okej, jeszcze nie. No kiedy ten gaz? O. To. No co jest? No, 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 no. No chodź tu, gasi. O nie, o nie, tu, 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 on tu idzie, o. O nie. Ała! Nie! Co ja ci zrobiłem? Nie, nie, co ja ci zrobiłem? O nie, musimy uciekać, musimy uciekać, musimy uciekać. Co my poczniemy, co my poczniemy? Ja mu nic nie zrobiłem. O nie! Gaz, nie! Co ja ci zrobiłem? O, enderperły mamy. Możemy gdzieś się przenieść. No gdzie ten gaz strzelał? Się trochę boję. Ja troszeczkę tak, troszeczkę takim nubkiem jestem. Tam się steleportujmy. O nie, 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 co ja, co ja, nie, nie, co ja zrobiłem? Do góry, do góry, do góry. Ała, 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 ała. Nie, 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 nie. Proszę nie. No i co tam? No i co ja teraz pocznę? O nie, tu jest ten. O nie! Dobra, o nie, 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 to jest ten. O, zabiłem ich. Ale nie wiem, czy tu jestem bezpieczny. Nie, co jest, co jest, co jest, no nie. Mm, się boję. O nie! O. O nie, tam gaz jest, nie. Muszę go od razu zniszczyć. No dobrze, że się nie zawahałem. Pokonałem tych komandosów. Więc zestrzelmy go. On tak nie ma żadnej broni. Tylko no... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To są szkielety. Zabijmy ich od razu. Co? Ała! Ała! O, nie, to są kolejni! Jak to jest możliwe? Ała! Co je... No zabij się, szkielecie, no za... No co jest? Nie, nie mogę nawet w normalnym świecie. To co jest? Nie!
Ten świat jest niebezpieczny, muszę się skryć gdzieś. O nie. O nie, tam są kolejne pigliny. O nie, tam jest, są tam. O nie, ja muszę iść, ja muszę iść. O nie, tam jest gaz. O nie, tam jest jeden, tam jest drugi. Ała. Ała, nie. Ale ile tu ich tu jest? Nie, co? To ja teraz pocznę. Dobra, muszę ucieknę. No, nie tak. Muszę uciec, bo... Ała, nie, nie, jeszcze wpadłem pod ogień, nie, no co... O nie! Naprawdę jest po prostu źle, bardzo źle, nie, nie, jest źle, jest źle. Dobra, nie, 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 ostatnie serce, nie, nie, nie. Dobrze, to jest koniec tego odcinka, mam wam się spodobał. A jeśli tak, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ała. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ym, jeśli chcecie więcej takich odcinków, jak żyć na przykład, nie wiem, w Endzie albo w Nederze, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Cześć.